Witajcie w dzisiejszym odcinku z 99 nocy w lesie i teraz będziemy musieli iść drewno kopać, a lepiej, żeby przetrwaliśmy. O, drewno tu już jest. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w 99 nocy i uratowaliście jelenia, jak była ta wcześniejsza aktualizacja, gdzie jeleń był martwy. A napiszcie w komentarzu, czy lubicie grać eventy w 99 nocy w lesie, bo ja już dużo eventów do was nagrałem. Ja jestem głównie nagrywaczem 99 nocy w lesie. Tu jest przepięknie. Wiecie, co tam ryczy? To jest kot mojej sąsiadki, bo ja siedzę na dworze, nagrywam i patrzcie, jak kot ryczy. No, drzeć się umie od sąsiadki. <laughs> Dobrze. Węgiel, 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 węgiel. No węgiel, węgiel. Kotku, zamknij się. Kotku, cicho, cicho, bo ja muszę do ogniska dolecieć, do ogniska dolecieć. No, no idealnie. Opowiem wam o czymś. Jest taka historia. 99 nocy w lesie. Powstały takie filmy u mnie. Więc wpadajcie, bo ja tylko nagrywam o 99 nocy w lesie na razie. Jak widać, patrzcie, jakie piękne eventy. To nie event, no mapa. Wiem, że to coś złego to dostać. Nie, to muszę po prostu uciekać. To tak, nie da się, nie da się. Nie da się. To udało mi się, proszę, ja już chcę stąd wyjść. Udało mi się, to była trauma. Jest mam już po tym traumę. Dobrze. Musimy iść po trochę króliczego mięsa. Gdzie by sobie go usmażyć? Położę na mój stół. Tu położę na czarną.
<clears throat> Wchodźcie na fabianshop.pl, bo tam teraz będą kalendarze adwentowe i fajne rzeczy. Polecam. Wiecie, że mamy sklep 99 nocy w lesie. To jest najlepszy sklep na całym świecie. Wpadajcie. No. Tu widzę jelenia. Ty też? Co się stało? Pa, pa. Dobra, on sobie uciekł. Ognisko się tam wypala? Dobra, jeszcze nie. Ale trochę pójdę skopać już. <clears throat> Już idę sobie skopać drewna trochę. Tu zasadzę sobie drzewo. Dobra, drzewo sobie zasadzę. I teraz idę z tym do ogniska. Dobrze. Dobrze, teraz będzie... Dobrze, zaś mi się udało. Handlarz? Dobrze, więc do zobaczenia i do następnego odcinka. Powiem, że zginę. Wiem, że zginę. <laughs> Pa, pa.